Witam, nagrywaj ten, ten, nagrywam ten film, pokazałem z pracy tego miernika. Akurat teraz <clears throat> pokażę Ci przy pracy D V B T dwa. <clears throat> Odpalanie trwa, no wiadomo, że to musi potrwać trochę parę sekund, bo to musi się uzbroić system. O, i teraz wchodzimy sobie tu na przykład i wchodzimy sobie tutaj. Mamy kanał dwudziesty pierwszy i tu pokazuje, ile jest C N-a. Bo on pokazuje w C N-ie, C N zawsze chodzi trochę wyżej niż ten. Tutaj jest jakieś trzydzieści dwa, trzy mera. No, czterdzieści sześć decybeli siły do siódmej, to jest tu pokazane. Chcesz wejść sobie tu, to wchodzisz sobie tu i wchodzisz sobie w obraz.
W badaniach naukowych. Muszę cię tylko wsadzić do takiego specjalnego woreczka.
Jedynki, dwójki, inne rzeczy. To jest takie, o, tutaj jak chcesz teraz sprawdzić sobie,
Idziemy.
to sobie wchodzisz w menu, robisz na przykład sobie skanowanie pasma. I on teraz będzie skanował pasmo. O, o, sobie wchodzi i on pokazuje kanałami. Pokazuje, to są dwa pierwsze, czyli dwudziesty pierwszy, dwudziesty ósmy, trzydziesty siódmy, trzydziesty ósmy tu jest w jednym, a ten jest czterdziesty siódmy. Te miały po czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, a ten podchodził pod pięćdziesiąt. L T osiemset herców czy siedemset herców, nie ma nic w ogóle. Pusto tu jest. To tak to tu wygląda. No jeszcze możemy wejść sobie na przykład w konstelację. Konstelację i teraz mamy tak. Bierzemy sobie konstelację po numerze kanału, czy, czy przez program. No to zejdziemy sobie przez program, wciśniemy sobie przez program i teraz mamy T V P Alfa, pokazuje. Pokazuje C N. No i to tak pokrótce tutaj. I można też sobie innymi programami pojechać. Na przykład sobie pojedziemy teraz na T V N, znajdziemy wydarzenia.
O, pyk. O, tu każde kanały, które tam sobie chcesz, to Ci pokazuje wszystką konstelację. T T V, S K T V i po kolei. Jakie kanały są tu dostępne, wszystkie można po tych kanałach sobie sprawdzić. I sobie poczekać chwilę, to zaraz tu zaskoczę, o, pokażę. C N i B R. No, to tak pokrótce.